Blog Conference Poznań dziękujemy za wspaniałe merytoryczne wykłady. Przede wszystkim podobała mi się konfrontacja wielu poglądów i różnych punktów widzenia na jedną sprawę, na bloga i na zarabianie na blogu.
Blogerów przyjechało do nas, wszystkich osób przyjechało do nas około czterystu pięćdziesięciu osób. Naprawdę wszystkim gościom podziękować, nie tylko gościom, bo prelegentom, osobom prowadzącym warsztaty, panelistom oczywiście, sponsorom.
Ja jestem pewny, że warto było tu przyjechać, posłuchać wszystkich prelegentów i nauczyć się nowych rzeczy.
I na koniec chciałbym pozdrowić mamę.